Obieg powietrza w sprężarce śrubowej. Cześć, jestem Marcin i opowiem Ci o obiegu powietrza w sprężarce śrubowej Gardner Denver serii E S M. Zassane powietrze trafia przez filtr powietrza wlotowego i zawór wlotowy, zwany też regulatorem ssania, do śrubowego stopnia sprężającego. Podczas procesu sprężania następuje znaczny wzrost temperatury powietrza, dlatego też musi być ono wstępnie schłodzone już w stopniu sprężającym. Zasadę działania śrubowego stopnia sprężającego pokazaliśmy na filmie, do którego link zamieszczamy w opisie. Schładzanie powietrza uzyskuje się poprzez wtrysk oleju do stopnia, ale z tego względu następuje również zanieczyszczenie sprężonego powietrza olejem. Powstała mieszanka tłoczona jest do zbiornika ciśnieniowego. Sprężone powietrze zawiera niewielką ilość oleju, po separacji wstępnej tłoczony jest przez separator dokładny. Dzięki niemu zawartość resztkowa oleju w powietrzu jest na poziomie trzy miligramy na metr sześcienny. Następnie powietrze przechodzi przez zawór minimalnego ciśnienia, który dba o to, żeby ciśnienie w zbiorniku separatora było utrzymywane na minimalnym poziomie niezbędnym do przepływu oleju i smarowania. Potem powietrze przechodzi przez zawór zwrotny, zabezpieczający przed powrotem sprężonego powietrza z sieci do sprężarki i dalej do atmosfery, gdy jest ona wyłączona lub pracuje w odciążeniu. Na koniec powietrze przechodzi przez chłodnicę powietrza, w której jest dalej schładzane do temperatury około ośmiu do dziesięciu stopni Celsjusza powyżej temperatury otoczenia i przekazywane poprzez przyłącze do sieci. Jeżeli masz wątpliwości, czy Twoja sprężarka pracuje prawidłowo, zadzwoń do nas. Szybko zdiagnozujemy jej pracę i w razie konieczności zalecimy środki zaradcze.